Właśnie znalazłem na swoim twardym dysku kilka klipów, które nagrałem dokładnie rok temu, kiedy realizowaliśmy materiał dla Dzień Dobry TVN i pomyślałem, że to w sumie całkiem niezła treść do mojego pionowego vloga Ustaw się do pionu. Robimy materiał o tym, że mają te samochody ułożyć w sercu. Bardzo przydatna rzecz. Mieliśmy możliwość wejścia. Dziś robimy tak zwanego live to tape, czyli takie małe oszustwo telewizyjne, które polega na tym, że udajemy, że to jest na żywo, a tak naprawdę to jest nagrane odrobinę wcześniej i czasami nawet podmontowane, ale nie zawsze. Czyli to jest tak jakby na żywo, tylko po prostu nie w tym momencie, w którym faktycznie się dzieje, jeżeli wiecie, o co mi chodzi. W Katowicach TVN jest w samym centrum miasta, zaraz obok Narodowej Orkiestry Symfonicznej Polskiego Radia i nowych budynków KTW, które są chyba największe w okolicy, oprócz Altusa, który tutaj już stoi od chyba 15 czy 20 lat. Pomimo że adres redakcji jest dosyć prestiżowy, bo budynek znajduje się przy samiusieńkim rynku, to jednak sam wygląd, fasada i elewacja są naprawdę słabe. Na szczęście zasłania je wielki Robert Lewandowski. Kiedyś na dachu z Marcinem Sawickim nagrywaliśmy materiał o BNT, czyli o Marcinie Banocie, tym co się wszędzie wspina.
Czujesz strach, czy przestałeś już go czuć, bo tyle razy byłeś wysoko?
Czuję strach. Bywają też momenty, kiedy ten strach znika.
Wspiął się później na hotel, który stał obok naszej redakcji.
Chłopcy z TVN-u też mają ciekawe rozkminy i też lubią łazić po dachach. Jest dron. A jaki to jest fantom?
To jest czwórka. Przesiadka do służbowego auta. Dziś zabiorę Was do Pszczyny. Będziemy latać obok pałacu, natomiast nie filmować pałacu, tylko tą polanę przed. Tam już latałem chyba z 4 czy 5 lat temu dla TVP, ale do programu publicystycznego. A teraz latamy do Dzień Dobry TVN. Postaram się pokazać to i owo w granicach rozsądku, żeby nikogo nie denerwować, a żebyście też mogli zobaczyć, jak to wygląda wszystko od kuchni. Najpierw szelki, dzięki którym mogę zawiesić swój pilot na szyi bez konieczności trzymania go w rękach. Bardzo przydatna rzecz. Kamizelka obowiązkowo.
Idę! No i więcej nie mogę teraz pokazać, bo już gonią do roboty. Materiał dzisiaj, jak się okazuje, bardzo fajny. Lubię takie klimaty, bo mamy dużo, dużo amerykańskich klasyków. No i ja to wszystko koordynuję od strony takiej wizualno-technicznej, bo oni się układają w serduszko. No i to wszystko trzeba sfilmować do telewizji na żywo. No zobaczcie. Wychodzi nam coś takiego.
Czyli szerzej. Musimy bardziej się...
Tak. No teraz wychodzi taki kształt kropli, nie?
Marcin! No właśnie, to jest za...
Nie zmieścicie się z tym sercem tu, nie?
Tak.
To tą stronę do lewej po prostu, żeby oni, wiesz...
Musimy tu szerzej zrobić.
Nie. Moim zdaniem to musimy zwęzić właśnie.
Ja bym ich rozszerzył.
Szerzej.
Rozszerzyć,
Żeby było takie
Tak, tak.
szerzej, żeby to serce było takie, a nie takie.
okrągłe to serce.
No to jak już to musimy tamtą prawą stronę.
Ten pomarańczowy się dobrze prezentuje. Jest taka zaleta pracy w telewizji, o której się rzadko mówi. Mianowicie polega to na tym, że z tytułu robienia czegoś dla telewizji, co przeważnie jest ustalone przez tam no, najwyższe poziomy organizacyjne, urząd miasta, telewizja, prezesi i tak dalej, właściciele, można właściwie praktycznie wchodzić gdzie się tylko chce i robić co się chce. Na przykład tutaj w Pszczynie, jak te kilka lat temu nagrywaliśmy dla TVP materiał o całym pałacu, to mieliśmy możliwość wejścia nie tylko do sal i do miejsc, które nie są ogólnie dostępne dla zwiedzających, ale też poznaliśmy i przeszliśmy niektórymi korytarzami, które są w sumie niczym innym jak tajnymi przejściami, gdzieś ukryte za szafą, czy drzwi zamaskowane tapetami i tak dalej. Także no, taka praca jest o tyle przyjemna, że można naprawdę zobaczyć wiele rzeczy i być w miejscach, które na co dzień no, są po prostu niedostępne.
Marcin przy pracy próbuje tym wszystkim miłośnikom amerykańskich samochodów pomóc ułożyć najpiękniejsze serce, które będziecie mogli Państwo oglądać.
To prawie że.
Czyli dalej tą stronę tutaj. Idziemy jeszcze w tą stronę.
Nie, jak tego Mustanga przełamiemy, to się...
Jeszcze bym... Chyba że Mustangiem to podrepiemy.
Mustanga przełamiemy się tylko.
I tu dojedzie.
Albo tego pomarańczowego troszkę jeszcze tak ogonem zarzucić, nie?
Tak.
Szybka zmiana baterii, bo niestety jeszcze nie dożyliśmy tych czasów, żeby dało się jakoś zdalnie te drony zasilać. No i co chwilę lądowanko, wymianka. Mam tych baterii chyba z 4 albo 5. Także jest zapas, można cały dzień latać.
Lampkę otworzyć?
Nie, nie trzeba. Który rocznik?
6, 8.
O kurczę. 60. Ej, ale mięciutko. To jest samochód, który jakieś 25 lat temu pierwszy raz zobaczyłem na żywo. Teraz sobie w nim mogę posiedzieć, a za kolejne 25 lat może się przejadę.
Jak idzie, mistrzu?
No prawie to mamy. Miało być serce, wyszło trochę jajo, ale będzie serce.
Pomachamy tutaj do Państwa. Zobaczcie, jak to wygląda.